tytułem Czym są wysokie wibracje?
Tak, bardzo mnie to ciekawi.
Powiedz.
Bardzo mnie to ciekawi i chciałabym, żebyś ty zaczęła, co ci spływa, jak zawsze.
Mhm.
I rozkminimy temat, bo wiesz, poczekaj, bo jeszcze zanim dojdziemy do tego, zanim ci spłynie, bo wysokie wibracje to jest numer jeden, a drugie, co znaczy, że osoby mają wysokie wibracje, bo zaczęłam słyszeć, że ludzie z wysokimi, znaczy zaczęłam już od jakiegoś czasu, że ludzie z wysokimi wibracjami to <clears throat> są tacy, tacy, tacy i tacy.
Okej. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. No właśnie, jakaś, e, jest wokół, jest jakaś już, e, definicja tych ludzi, e, i często pakuje się ich jakby wszystkich do jednego wora i to znaczenie, mm, nabiera jakby już, e, sensu, bardziej, e, wybrzmiewa, e, często, mm, wydaje mi się, że tutaj w złym, w złym kierunku to idzie i chciałabym zobaczyć, co nam spłynie, e, co my tutaj naszą prawdą możemy zobaczyć, więc, y,
Dokładnie. Tak, bo ludzie moim zdaniem za to zaczną się zaraz y, wszyscy, o Boże, ja nie mam wysokich wibracji, bo ja się tak nie zachowuję albo coś i zaczynają się karcić, a to nie o to chodzi moim zdaniem.
Tak.
Dobra, zacznij od co ci spływa.
Mm. Dobrze, co pierwsze, co mi spłynęło, to, y, w ogóle wi-, wysoka wibracja to jest, y, częstotliwość człowieka, to jest natura człowieka, żeby już umi-, ominąć te słowa trudne na początku, to jest natura człowieka.
Dobrze, urodzeniowa, urodzeniowa,
Tak.
czyli my urodzeniowo przychodzimy y, z taką daną wibracją.
Wysoko i upadamy nisko. <laughs> Od razu do mnie przyszło.
Poczekaj, wysoko i upadamy nisko. Co znaczy wysoko? Czy że co z wysoką wibracją przychodzimy?
Mm. Y,
Nie, przychodzimy ze swoją wibracją. Do mnie przychodzi.
Tak, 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 tak. Tak, to były tak, takie, y, przekąski z górą, z góry. <laughs> Więc, y, tak.
Tak, musicie wiedzieć, że góra y, lubi żartować, więc y, tak.
Tak. Więc, y, przychodzimy ze swoją konkretną częstotliwością, którą czasami możemy na nią wpływać, y, negatywnie, tak? Przez swoje zachowania, odchodząc od siebie, y, ta, mm, my tą częstotliwość obniżamy, a co za tym idzie, obniżamy nasz komfort życia. O tak do mnie przyszło, tak? Mentalny. Hmm?
No dobra, to teraz poczekaj, a możemy ją podnieść, żeby nagle...
Przez... Tak, ale chwilowo. Chwilowo możemy.
Właśnie. Właśnie, bo my już kiedyś z Patrycją, ja pamiętam tą rozmowę, my miałyśmy, ja tam, ja, ja to tłumaczyłam tobie, że jak ja to, że to są jakby takie linie, <laughs> ja się śmiałam wysokiego napięcia, nie?
Hmm? Momenty.
Momenty, ale nie, że my, że każdy przychodzi na jakiejś tam linii, nie?
Tak, dobra. Aha.
Na jakiejś tam wibracji, na takiej linii, nie?
Tak, dokładnie.
I, i to nie chodzi o to, że ktoś jest wyżej, to znaczy, że lepiej, że ktoś jest niżej, to znaczy, że gorzej. Ale pytanie teraz takie, czy człowiek na przykład na takiej linii może podskoczyć, wiem, że chwilowo, tak, bo powiedziałeś, że chwilowo, ale też pytanie, czy może chwilowo upaść.
Mhm. Mhm.
Też chwilowo może upaść mam.
Mm.
Jeżeli się nie podniesie znowu.
Mhm.
No bo, bo może spaść, no.
E, pytanie, co my musimy zrobić z tą, e, co my chcemy zrobić z tą częstotliwością, bo tak naprawdę czy my musimy coś robić, czy my mamy się na niej skupić, bo przychodzi do mnie, że jakby, y, łapiemy się, y, złe, w ogóle złego kierunku w tym wszystkim, tak? Jakby, y, zostawmy tą wibrację w spokoju, tak?
Mhm.
Bo ona to jest tylko nawet nie lustro, jest naszym światłem, tak? To tak jak gra muzyka i tony są wysokie i niskie. Tak jak idzie rezonans, idzie częstotliwość bicia serca, jest góra, dół, góra, dół i to wcale nie oznacza, że jest w tym momencie coś złego, tylko tutaj się jawi nasze doświadczenie, tu się jawimy my przez różne momenty naszego bycia. O, trochę takie, trochę ulotne, trochę górnolotne, ale żebyśmy sobie uświadomili, że y, na siłę podnoszenie wibracji to jest tylko wymysł głowy, umysłu, tak? To nie jest, y, nam tak do końca potrzebne. My musimy zrozumieć, że
No dobrze, to to skąd u ludzi to przeświadczenie w całej tej duchowości, tutaj w tych tematach, które widzimy na Instagramie, Facebooku, YouTubie, wszędzie, gdzie usłyszymy, podnośmy swoje wibracje, czyli te słowa, czy jakieś rzeczy, bla, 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 żebyśmy byli wysoko w wibracjach.
E, mhm. Mhm, mhm. No, ale zobacz, yy, wiesz, to też się powtarza w różnych wiarach, żeby podnieść do góry, podnieść do góry swoje serce i tak dalej.
Nie da się.
I to znowu jest zwrot na zewnątrz, w kierunku czegoś, co być może jest wyższe od ciebie, a być może od czegoś masz wziąć, przyjąć, doświadczyć. A ty masz, y, zakotwiczyć tą kuleczkę w sobie ołowianą i drgać nią góra-dół zgodnie z tym, jak drga twoje życie, tak? Po prostu.
Twoje emocje. Właśnie chciałam tu powiedzieć, że nie da się być cały czas szczęśliwym.
Twoje emocje.
Tak samo, okej, można być permanentnie smutnym, no bo coś się dzieje, ale coś z zewnątrz się dzieje, że ty jesteś smutna.
Tak. Tak. Mhm. Tak, dokładnie.
Więc to trzeba zmienić na zewnątrz, żebyś ty nagle z-, otoczenie, dokładnie, żebyś ty zmieniła swoje wibracje na te, któ-, które masz urodzeniowe, bo to są twoje, w których ty się najlepiej będziesz czuła.
Otoczenie od razu do mnie przychodzi, tak. Tak.
Bo jeżeli ty będziesz podnosić wibracje, bo ktoś powiedział, wy, wy, podnoś wibracje przy-, robiąc to, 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 to i tamto, a to nie będzie twoje, no to ty podniesiesz na chwilę te wibracje, ale zaraz znowu spadnie, bo życie mo-, przychodzi do mnie, dąży do tego, żeby była ta równowaga.
Tak.
I ty chwilowo jesteś, e, w euforii, cieszysz się i tak dalej, i tak dalej, po czym, em, nagle masz, mówisz, że masz spadek energii.
No.
Nie, wracasz jakby do swojej, em, linii, do swojej jakby częstotliwości do mnie przyszło.
Tak. Dokładnie. I słuchajcie, no mów, mów.
Do tej częstotliwości i tak samo jak jesteś smutny, a, bo jesteś, nagle ci się zrobiło smutne, to powinnaś za chwilę znowu po jakimś czasie wskoczyć do normalnej tej, ale jeżeli ktoś wywołuje w tobie smutek, to to już jest dla mnie zaburzenie.
Mhm. Tak, i powiedziałaś tutaj, tak, i tu powiedziałaś ważną rzecz, jeżeli ktoś jeszcze nie słuchał albo chcecie posłuchać o e, temacie zmiany, to też mamy nagranie.
Rozumiesz, o co chodzi?
Bo polecam do tego wrócić, bo tam jest kwintesencja tego, że to nie my mamy się zmienić, tylko ewentualnie mamy zmienić otoczenie, w których my wrócimy do naszych ustawień pierwotnych, czyli będziemy sobą i ta nasza częstotliwość, e, czyli ta wibracja wróci do jakiegoś poziomu, wtedy jakby ta równowaga nam wraca. Wszystko się wyrównuje, tak?
Tak, bo my dążymy do naszej własnej jakby tej naszej wibracji urodzeniowej, tak?
Mhm.
Ja będę się tutaj trzymać tej urodzeniowej, bo ona jest najważniejsza.
Tak.
I skoczymy sobie trochę na wyższą, ale to są emocje.
Mhm.
I te emocje nami sterują, bo kolejnym tematem, który bym chciała ruszyć, jest temat właśnie tutaj mm, e, tej emocji, tak.
Mhm. Mhm. Emocji? Czy nie?
Tutaj y, ja go za chwilę ułożę sobie w głowie, ale jest to ważny temat, bo dużo osób nam właśnie mówi, a tu ma medytacji, żebyśmy byli spokojni, y, wyciszali się, ale pytanie, czy faktycznie to jest dla nas, ale nie chcę w to teraz wchodzić, ale to będzie jaka, jakby kontynuacja tego.
No nie, no właśnie.
Natomiast jeżeli wy widzicie tutaj, że ktoś wam znowu mówi, żebyście...
Mhm.
Ja dzisiaj, słuchaj, ja dzisiaj oglądałam jakąś rolkę czy coś na YouTubie, chyba, na YouTubie, przepraszam, nie rolkę, tylko e, pani po prostu osoba mówiła e, właśnie, kim są osoby wysoko wibrujące, że one są spokojne, że one inaczej patrzą na człowieka, że to, że tamto, że siamto. E, Okej, ale to nie jest wibracja, tylko to czasami em, spokojnie mówienie, to ja bym od tych ludzi uciekała ogólnie, bo dla mnie człowiek musi być prawdziwy.
No nie.
Prawdziwy to emocje. E, jeżeli nie, jeżeli ja mam człowieka spokojnego, który cały czas mówi konstans na jednej tej, to dla mnie on jest, po pierwsze, nie uwalnia na bieżąco emocji, nie przeżywa tego.
Mhm.
E, można je ukryć na chwilę, bo jeżeli mamy, nie wiem, jakąś biznesową rozmowę, wiadomo, tutaj i tak dalej, musimy je ukryć, ale nie powinniśmy na co dzień.
Mhm. Mhm.
Mm, tutaj jeszcze jest introwertyk i ekstrawertyk. Intro, ekstrawertycy inaczej się wyrażają, introwertycy również inaczej i bym chciała ruszyć jeszcze ten temat, jakbyś mogła zapisać introwertyk.
Mhm. Mhm.
Bardzo ważna kwestia, bo oni zazwyczaj działają jakby na jednej płaszczyźnie, jak coś się wydarzy już i na im się nasili, to nagle wybuchają, więc zapisz to. E, ważna kwestia.
Mhm. Sprawdzimy.
Tak, ważna kwestia. Natomiast tak jak nawet zobaczcie, my rozmawiamy, mimo tego, że Patrycja jest inna i ja jestem inna i widzicie u mnie, że ja cały czas tutaj słowem raz jest wyżej, raz jest niżej, raz jest tak, jestem bardziej pobudzona, tak, bo ja mam, jestem inną osobą niż Patrycja, ale na bieżąco ja to uwalniam, jest mi łatwiej uwolnić moją ekscytację, smutek i tak dalej. Patrycja też zaczyna już tutaj ten, ale ona inaczej to zrobi. Myślę, że możemy o tym porozmawiać w następnym...
Mhm. Też kolejny temat, ale zobacz, ile nam się tematów wysypało, co?
No bo to jest ważny temat, bo znowu ktoś ci mówi, kto ma wysokie wibracje.
Tak, tak. Tak, bo jakby to jest takie już mainstreamowe hasło, które wiąże się już nie tylko, y, nie wiem, medytuj, praktykuj, oddychaj, ale utrzymuj wysokie wibracje. No i wiele osób mnie pyta, no ale o co chodzi, tak? O co chodzi w tych wysokich wibracjach? I teraz wchodząc, jakby widzę obraz, że to jest tylko taki frazes, taka nazwa, można powiedzieć, ale tak naprawdę to my, to jesteśmy my, którzy się urodziliśmy z pewną cechą i jakością, z tym, co było nasze i utrzymaj to. Staraj się z tym płynąć jak najdłużej.
Tak, ale przede wszystkim bądź prawdziwy. Chcesz się wkurzać, to się wkurzaj.
Tak. Zgadza się.
Chcesz się śmiać, to się śmiej. I nie oznacza tutaj, że na...
To też jest wysoka wibracja. I właśnie tu dodajmy, wkurzasz się, jesteś autentyczny, śmiejesz się, e, lecisz grubo z tematem, nie wiem, wyrażasz, e, swoimi słowami, nawet jeśli to są przekleństwa, to jesteś ty, to są twoje wysokie wibracje. Ty jesteś sobą w stu procentach.
Tak. I tu bym się zgodziła, a nie to, co mówisz, albo to, jak odczuwasz daną sytuację.
Mm. A już wchodzenie na narrację ciszy i szukanie wspólnego rezonansu, tak?
Bo jeżeli ci jest...
Bo umówmy się, e, wchodzenie w wspólny rezonans medytacji, ciszy i tak dalej, wyłączy cię to, ale zabierze ci energię albo wejdziesz w grupową narrację, a tu też są pewne aspekty, o których kiedyś pewnie może powiemy. E, tutaj jest dużo wiele innych, e, to jest wiele innych aspektów, które można by było ruszyć, natomiast znajdź siebie w sobie w każdym momencie swojego życia. Hmm?
Tak, tak. Nie, że ktoś ci powiedział, tylko naprawdę znowu tutaj pytania, to co Patrycja powiedziała, zajrzyjcie do wcześniejszych naszych odcinków, zadawajcie sobie pytania e, i bądźcie sobą. I naprawdę starajcie się być sobą, to wtedy będziecie na swojej wibracji, a to jest najważniejsze.
I tak naprawdę ta nazwa nic nie wnosi, e, nie triggerujcie się nią, nie skupiajcie, nie, nie zasilajcie ją w jakiś taki enigmatyczny sposób, że to jest coś, e, niezwykłego, tak jak stare dusze, młode dusze i tak dalej, więc czasami te hasła, przez to, że c-, ym, przez wiele pokoleń i w ogóle zakorzeniła się bardzo w naszej tradycji i historii hierarchia, więc do czego dążymy, Więc my albo
Hierarchia, przepraszam, jest ważna niestety, ale jest ważna hierarchia.
Tak, dobra, okej. Ym, nie dążyłam do hierarchii, ale w tym kontekście hierarchii, że jeżeli ktoś jest gdzieś wyżej albo mm, ktoś jest starszy obecnie, może tak, może nie hierarchii, ale y, ci, co są starsi, mają rację, ci, co młodsi, jeszcze są może mniej doświadczeni, tak? Nie, jakby to nie chodzi o to, ile wy razy będziecie próbować wchodzić w te wysokie wibracje. To nie znaczy, że jeżeli sto razy będziecie praktykować metody teoretycznie wysokich wibracji, to wy ją w końcu, e, osiągniecie, tak? Bo wy możecie ten stan u-, uzyskać od ręki już, tak?
O tak, to jest bardzo mądre.
Po prostu uśmiechając się, e, do dziecka, które po prostu spontanicznie się do was uśmiechnie. E, i to jest stan też wysokiej wibracji, bo wy z automatu, e, nie powstrzymacie tej emocji, wyrazicie siebie w taki autentyczny sposób. Więc, e, tak, chciałam tylko właśnie powiedzieć, żeby nie, nie nadawać temu o cech jakościowych i ilościowych.
Dokładnie.
No tak jak zwykle po, y, y, muszę trochę wrzucić wiedzy i nauki, więc tu nie chodzi o ilość, ile razy będziecie wchodzić, o jakość, jak głęboko wy wejdziecie w ten stan. To jest po prostu totalnie luz i spontan. I wy.
Tak, bo y, przyszliśmy tu po to, żeby te emocje doświadczyć. I te dobre, i te złe, bo jakbyśmy mieli ich, jakby te złe emocje, te złe stany, które mamy, nie, nie służyłyby nam, to one by z nami nie były.
Mhm.
No bo po co mamy je, mm, mm, zaraz oczywiście ludziom, bo mi od razu kolejny temat w głowie, to po co nam złe rzeczy, które się tutaj dzieją na ziemi?
Zgadzam się.
Ja też wam powiemy, bo wczoraj miałam eurekę ja. E, dlaczego trzeba przyjść?
Wiemy i powiemy. <laughs> Tak jest.
Wiemy i powiemy, dokładnie, e, natomiast mm, one muszą, one są, one, one od nas nie, mm, to jest całość, to jest całość.
Dokładnie. Także weźcie ten temat jako, y, coś, co jest częścią, jest puzzlem, nazwijcie to po prostu, każdy u siebie niech to nazwie, niech zobaczy, że to nie jest rzecz, na której warto się skupić, tylko warto ją, y, pojąć swoją perspektywą, tak?
Tak.
Y, tak jak tutaj zawarłyśmy i tyle. I pójść dalej, e, łączyć kolejne puzzle, tak? Zadawać pytania i łączyć kolejne puzzle, tak jak już do tego, e, doszłyśmy i tu bym postawiła kropkę.
Tak. Ja też bym postawiła kropkę, tylko jest jedna rzecz, bo oczywiście muszę powiedzieć jedną rzecz, bo ja to bardzo B H P, y, uwielbiam B H P. Nie, jeżeli będziecie mieć wkurw, pip, <clears throat> i też jak powiem w tym momencie wkurw, dużo osób może mi powiedzieć, że bluźnienie to jest niska wibracja, oczywiście. Ym, nie, bo jeżeli jej nadamy taki ton, to tak, ale jeżeli ja chcę coś podkreślić, to już jest inna kwestia. Nie krzywdząc, jeżeli mamy ten, ala powiedziałam, wkurzenie, e, bo w, w danym momencie się wkurzyliśmy, to nie walmy, nie krzywdźmy drugiego człowieka.
Mhm.
On nie jest niczym winnym. Jeżeli my mamy wkurzenie,
O, i to jest jeszcze następny temat, ale mów Kasia, tak na krótko, żeby, bo to jest bardzo ważny temat z tym B H P, żeby nie krzywdzić.
to zapisz.
No, no Jezu, wszystko zapisałam.
<laughs> Zapisz, żeby nie, nie krzywdzić swoimi emocjami drugiego człowieka. Pamiętajcie o tym. Bądźcie sobą Ale nie krzywdźcie drugiego człowieka swoimi emocjami.
Wow, ale poleciałyśmy.
No, kropka, buziaki wszystkim i tobie również.
Buziaki, hej.